Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak wiele dają nam podróże. Korzyści, jakie z nich czerpiemy, często pozostają z nami na wiele lat. Dlatego w tym odcinku poznasz pięć powodów, dla których warto podróżować. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i zostaw dzwoneczek, a także polubienie pod filmem. Oprócz tego umieść jakiś komentarz, a teraz już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu głównego tego nagrania. Pierwszy powód to poszerzanie wiedzy. Podróżując, masz styczność z różnymi zabytkami, które mają niesłychaną wartość historyczną. Dzięki temu łatwiej jest Ci wyobrazić sobie różne wydarzenia z przeszłości, o których dotychczas czytałeś wyłącznie w książkach. Oczywiście wiedzę poszerzasz nie tylko oglądając zabytki, ale także podczas zwykłego życia za granicą. Przykładowo idąc na spacer możesz spotkać zwierzęta, których nigdy nie widziałeś, a wybierając się do lasu dostrzeżesz różne rośliny, jakich nie ma w Polsce. Nawet idąc do zwykłego supermarketu jesteś w stanie dostrzec produkty, składniki czy przyprawy, których nigdy nie próbowałeś. Dlatego podróż za granicę to zawsze kontakt z czymś nowym, czymś cennym, czego nigdy w przeszłości dotychczas nie doświadczyłeś. Kolejny powód przemawiający za podróżowaniem to nauka języków obcych. Wyjazd za granicę wiąże się z koniecznością porozumiewania się z innymi ludźmi. Dlatego jeżeli nie znasz języków obcych lub znasz je dość słabo, to taka podróż jest doskonałą okazją, aby to zmienić. Często wykonując najprostsze czynności, takie jak zakupy, będziemy zmuszeni komunikować się z innymi ludźmi w języku obcym. Oczywiście na początku może to być nieco problematyczne, natomiast z czasem zapewne nauczysz się pierwszych niezbędnych słówek i zwrotów. Jeżeli zatem chcesz nauczyć się lepiej mówić w innym języku, a lubisz podróżować, to jak najbardziej warto zastanowić się nad takim sposobem nauki. Następny powód to poznanie obcych kultur i nauka tolerancji. Często nie zdajemy sobie sprawy z różnic kulturowych, które dzielą nas z innymi. Odmienna tradycja, inne zwyczaje i przekonania, wszystko to pokazuje, jak różni są ludzie i jak wiele różnych czynników może mieć wpływ na ich kształtowanie. Podróże pozwolą Ci zatem poszerzyć nieco swój horyzont i spojrzeć szerzej na różne kultury, dzięki czemu łatwiej Ci będzie się z nimi zapoznać i ostatecznie zaakceptować. Podróże uczą tolerancji, ponieważ przebywasz wśród kompletnie różnych od siebie ludzi i często zapoznajesz się z nimi, wchodzisz z nimi w interakcje, czy nawiązujesz z nimi rozmaite więzi. Dzięki temu łatwiej jest Ci nauczyć się akceptować innych. Następny powód to przełamywanie własnych barier. Podróżując często wychodzimy ze swojej strefy komfortu i zaczynamy pokonywać swoje własne ograniczenia. W wielu przypadkach po prostu natrafiamy na zupełnie nowe rzeczy, z którymi jakoś musimy sobie poradzić. Pokonując nowe przeszkody, uczymy się nie tylko ciekawych rzeczy, ale także wzrasta nasza pewność siebie i poczucie tego, że jesteśmy w stanie poradzić sobie praktycznie ze wszystkim. Podróże to zatem doskonały sposób na walkę ze swoimi kompleksami. Ostatni powód to wspomnienia. Wyjazdy często zapadają w pamięć, ponieważ doświadczamy podczas nich zupełnie nowych rzeczy. Tego rodzaju miłe doświadczenia zapamiętamy na wiele lat, dzięki czemu Będziemy wracać do nich w przyszłości jako sposób na oderwanie się od szarej rzeczywistości. A oprócz tego kiedyś w przyszłości będziemy mieli co opowiadać swoim wnukom. Zatem nie czekaj i zacznij podróżować, jeżeli chcesz stworzyć sobie wiele ciekawych, miłych i dobrych wspomnień. To było pięć powodów, dla których warto podróżować. Jeżeli podobał Ci się mój film, to koniecznie udostępnij go swoim znajomym w mediach społecznościowych. A ja tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.